Ach, co za smutas, leje łzy, lalki w płacz, misiek zły. O, już się śmieje, nosek mu drży. Deszczyk był, a teraz wyschły łzy. Niebo rozjaśnia się samo, mały uśmiech jak tęcza. Już dobrze, mamo. Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Choć nie rozumiem mowy twej, czytam lęk, czytam śmiech. Nuty nie kłamią, zbuduj z nich klucz. Otwórz nim nieśmiałość naszych słów. Ważny jest serca alfabet, ciepły uśmiech jak słownik. Jesteśmy razem, wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Nie jesteś sam. Nasza piosenka ciągnie za rękaw. Podaj mi dłoń i z nami stań. Nie ma dziś granic nasz dom. Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi.
Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Będzie nasz. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz.
Proszę i dopingować oklaskami. One wciąż górują. Nóżki wyciągamy z kółeczka. Nie tańczymy w kółeczku, Przemek. Brawa, tak, klaszczemy, klaszczemy. O, o, o. No to już na siłę, tak? To już siłowo wygrywamy. Dobrze. Brawo dla dżentelmena. No i jedno kółko, dwie osoby. Co to będzie?
Ale nie wchodzimy do kółeczka,
nie wchodzimy do kółeczka, nie wchodzimy. Dookoła, dookoła, tak. A my dopingujemy, dopingujemy mocno. Wchodzimy do środka. Może w drugą stronę, bo wam się w głowie zakręci.
Tylko jedna panienka się nie bała, jako że sama ostry język miała. W bawełnę nie owijała, gdy powiedziała: skupmy się i posłuchaj, czerwona, Wychodni nie bądź taka cwana, bo zostaniesz w życiu sama.
Nie wchodzimy do środka. A hop. Oj, ja nie wiem, ja nie wiem. Remis, panie Janku. Ogłaszamy remis. Brawa dla zwycięzców. Brawa, brawa, bardzo mocno walczyli, należą się te oklaski. Gorące.
Jak impreza?
Bardzo fajnie, ale to o jego się pytaj.
Jak impreza?
Bardzo fajna.
Tak, a co ci się najbardziej podobało?
Wszystko, jest fajna zabawa. Wszystko fajne.
A tato zadowolony?
A mi cukierki smakują.
Cukierki.
Są bardzo dobre cukierki. Michałki białe przede wszystkim, bardzo dobre.
Chcesz wiedzieć, skąd ten świat, z jakich gwiazd tu spadł, skąd się wziął księżyc, ja i kwiat. Wciąż pytasz mnie, a ja nie wiem prawie nic. Może tylko tyle, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć jak najdłuższych lat. Wyśpiewaj marzenia, a Świat będzie nasz. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz.